Rola w Pierwszej miłości jest rolą twoją najbardziej rozpoznawalną, ale czy to jest twoja rola życia?
Czy rola życia? To zależy, o co pytasz, no bo rola życia, no to jest najważniejsza dla mnie, jeżeli chodzi o zawód, rola, bo dzięki tej pierwszej miłości, dzięki Marysi, widzowie mnie znają.
<laughs> Mhm. Mhm.
I tego nie da się temu zaprzeczyć. Natomiast też nie ukrywam, że ciągnie mnie też do innych ról i do innych projektów.
Opowiadaj. Co to miałoby być?
No
Co byś chciała zagrać? Kogo byś chciała zagrać? W kogo byś się chciała wcielić?
na pewno chciałabym, żeby to była bardzo jakaś taka złożona charakterologicznie postać.
Mhm.
Lubię grać te złe charaktery, chociaż wbrew pozorom trudniej jest zagrać dobry charakter, żeby widzowie polubili.
Mhm. Mhm.
I to jest trudniejsze. Natomiast ja już gram Marysię, która jest po prostu do szpiku kości przesiąknięta tą dobrocią i chęcią pomocy innym, że chciałabym po prostu poszperać w innych jakichś tam swoich zakamarkach.
Ale czy coś się szykuje?
Nie, na razie nic się nie szykuje.
<laughs> Słuchajcie, tutaj reżyserowie, proszę bardzo, tutaj scenarzyści, dla Anety można jakąś rolę napisać, bo rozumiem, że jesteś otwarta.
<laughs> Tak, jestem otwarta, ogólnie jestem otwarta na wszelkie propozycje.
<laughs>